Jesteśmy tu głównie dlatego, że chcemy spędzać czas na sportowo i to właśnie dzięki naszemu klubowi nasze najmłodsze pociechy i najstarsze mogą to robić.
Jeśli gdzieś w Choroszczy, w okolicach Zielonej Murawy zaroi się od fioletowego koloru, to nie przecierajcie Państwo oczu ze zdziwienia. No chyba że z podziwu, bo oto przed Wami Narew Choroszcz. A jeśli do tego są kolejki ustawione do kolorowych dmuchańców, to musi być Dzień Dziecka w Narwi Choroszcz, rzecz jasna.
Dzisiaj tutaj nasz klub Narew postanowił sportowo dzieci ugościć, przywitać, fajnych trochę atrakcji przygotował, więc myślę, każde dziecko, które przyjdzie, wyjdzie stąd uśmiechnięte.
Przygotowaliśmy wiele atrakcji, tak jak tu widać, dmuchane takie skakańce tak zwane. Mamy konkurs Turbo Kozaka, tutaj ta bramka za nami. Do tego będą też mecze rodzice kontra dzieci lub drużyn mieszanych. No i świetna zabawa, oprawa muzyczna, mamy też tutaj DJ-a.
Młodzi zawodnicy zrzeszeni są w 6 drużynach trenowanych przez 3 trenerów, co najmniej 2 razy w tygodniu. Z jakim skutkiem?
Na tą chwilę mamy jeden rocznik seniorów, tak, jedną drużynę seniorską oraz 6 drużyn młodzieżowych. Trenuje z nami około 130-140 młodych adeptów piłki nożnej, także no liczymy, że z czasem gdzieś tam tych roczników nam jeszcze przybędzie, bo wszystkich tych kategorii wiekowych jeszcze nie mamy, ale z czasem być może tutaj jeszcze jakieś większe wsparcie też będzie. No liczymy też na to, że te najmłodsze nasze grupy młodzieżowe z czasem będą dorastały i wspomogą też pierwszą drużynę Narwi Choroszcz.
W całym województwie wszyscy wiedzą już, gdzie leży Choroszcz, że jest zespół Narew Choroszcz, a to dzięki właśnie naszym trenerom, tutaj wszyscy działacze, którzy są, no to jednak promują tą naszą Choroszcz, nasz zespół Narew i myślę, że rokrocznie nam tych grup młodzieżowych przybywa, przybywa, więc cieszymy się, że udało nam się to wystartować z jednej grupy. Dzisiaj mamy już ponad 6 grup, więc na pewno rokrocznie będziemy zachęcać naszą młodzież do aktywności sportowej.
Młodzi zawodnicy co roku biorą udział w kilkudziesięciu meczach, w tym organizowanych przez Podlaski i Polski Związek Piłki Nożnej. Ale nie tylko na sporcie dorośli skupiają wychowanie młodzieży.
Myślę, że najważniejsze, żeby dużo było słychać jednak o Narwi, bo jakby z myślą o tym tutaj gdzieś tam ten klub, przejęliśmy władanie w tym klubie i chcemy, żeby było jest głośno, a żeby było jeszcze głośniej.
Narew Choroszcz to także zacna historia.
Różnie było. Nie było infrastruktury takiej, jak obecnie jest. No wiadomo, Trawę się kosiło kosiarkami ręcznie, nawożenie też samemu trzeba było nawozić.
Przede wszystkim jednak Narew Choroszcz to przyszłość. Zatem nie przecierajcie Państwo oczu ze zdziwienia, gdy na zielonej murawie gdzieś w Choroszczy czy poza nią zaroi się od fioletowego koloru. Wręcz przeciwnie, wytężcie wzrok i słuch, bo...
Kto najlepszym klubem jest? Narew jest the best!